Rozpoczynamy maraton, tysiąc osiemset łapek w górę i wlatuje kolejny odcinek z kariery na kanał. Hej, siemaneczko, z tej strony Kubikal, to następny odcinek na moim kanale. Zaczynamy maraton z kariery zawodnika, przypominam tylko tysiąc osiemset łapek w górę i pojawia się kolejny odcinek. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zasubskrybuj, żeby być na bieżąco, a my przechodzimy do kariery zawodnika już. Ostatnio różne były miejsca w konkursach. Dzisiaj, no nie, dzisiaj, dzisiaj nie, może nie nagrody, ale zobaczmy terminarz. Puchar kontynentalny dzisiaj mamy w... Puchar kontynentalny ma teraz w Wiśle, bo ostatnio byliśmy w Sapporo, teraz Wisła, ale, ale właśnie, Puchar kontynentalny ma, ale czy my mamy... Mamy, jesteśmy powołani na Puchar Kontynentalny, tutaj trzy rangi zawodów, Fiska, Puchar Kontynentalny i Puchar Świata ma w jeden weekend, tutaj Puchar Świata widzę, widzę, że Sapporo ma po Pucharze Kontynentalnym, tydzień później akurat, więc zanim sobie przesymulujemy do lutego, przejdziemy sobie do treningu. Mamy dwa razy dwie gwiazdki, jeden trening na jedną gwiazdkę i zobaczcie, że, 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 że <laughs> mamy dwa razy trening na Bischofshofen H S sto czterdzieści, więc sobie weźmiemy, niech będzie ten pierwszy trening. Słuchajcie, z belki dziewiętnastej, z dwa metry wiatru w plecy, dwa metry na sekundę wiatru w plecy. Mamy skoczyć sto dwadzieścia metrów, czyli, czyli co? Chyba, nie wiem, ale o jakie złe wybicie, o jakie złe wybicie, ojejciu, co tu się stało, oj! sto czternaście metrów, myślałem, że na początku sto dwadzieścia to jest punkt konstrukcyjny, ale punkt konstrukcyjny to nie jest sto dwadzieścia metrów. Punkt konstrukcyjny jest troszeczkę dalej usytuowiony. Ach, czy to będzie sto dwadzieścia metrów? Będzie punkt konstrukcyjny, nawet leciał, leciał i poleciał sto dwadzieścia sześć metrów, czyli punkt konstrukcyjny na sto dwudziestym piątym metrze, a trening zaliczony. Okej, teraz ze spokojem przejdźmy sobie do lutego, żadnej kontuzji się nie nabawiliśmy, jeszcze raz możemy kliknąć i widzimy się już na konkursie. Aj, Wisła, Wisła, H S sto trzydzieści cztery, skaczemy u siebie, trzeba się dobrze pokazać przed własną publicznością. Oj, mocny wiatr, przepraszam, mocny wiatr w, w bok. W prawo, lewo, nie wiem w sumie jak to, ale wysoko się wybił, no ale nie lecić tak daleko, coś problemy dzisiaj. Dziewiąte miejsce, no tragicznie nie jest, jesteśmy w dziesiątce, Paweł Wąsek na trzecim miejscu. No ale przy drugiej serii oczywiście zazwyczaj poprawiamy swoje y, rezultaty, miejmy nadzieję, że w tym konkursie nie będzie inaczej. O, troszeczkę pasywnie po wyjściu z progu, ale skok podobny, sto dwadzieścia trzy i pół, czyli pół metra dalej i kończy na podium, zobaczcie, podium Pucharu Kontynentalnego, fantastycznie to się dla nas zaczyna. Paweł Wąsek spadł na jedenaste miejsce, ja z dziesiątego na trzecie, więc podobnie, on spadł, ja zyskałem drugie miejsce w klasyfikacji generalnej, no ale do Thomasa Asena Markenga tracę bardzo dużo, więc kolejny weekend, kolejny konkurs tego weekendu przed nami i kolejny, drugi i ostatni właściwie, tak można powiedzieć, bo Wisła H S sto trzydzieści cztery. Są dwa konkursy, pada śnieg, ale zobaczcie jakie warunki, prawie dwa metry na sekundę, dwa metry na sekundę wiatru pod narty, ależ można polatać, ależ pasywnie, strasznie do góry mnie ciągnie, no.
Powiem wam, że w takich warunkach spodziewałem się naprawdę długiego skoku. dwudzieste miejsce, dopiero dwudzieste pierwsze miejsce, dopiero po, mm, po tej pierwszej serii Thomas Assenmarken, jedyny, który skoczył za sto trzydzieści metrów. Co jest trochę zaskoczeniem, bo warunki naprawdę rozpieszczają. I Jakub Wojtala. Tragiczne miejsce dla mnie po pierwszej serii, dwudzieste pierwsze powinno być o wiele lepiej, ale zobaczmy, jak będzie w drugiej serii, może będzie lepiej. Wysoko, bardzo wysoko wyszedł z progu i będzie lepiej za czerwoną linię, tak jest! Brawo Kuba, pierwsze miejsce i skończyłem teoretycznie w dziesiątce. Zobaczcie, na dziesiątym miejscu ex aequo, czyli jedenaście pozycji do góry wskoczyłem po pierwszej serii. Mm, tutaj Paweł Wąsek na ósmym miejscu, najlepszy z Polaków, i Thomas, Thomas Assenmarken przed dwoma Słoweńcami wygrywa i powiększa nad, nade mną przewagę siedem zwycięstw. To jest niesamowite. Sobie właśnie przypomniałem, że w tym odcinku miałem zobaczyć na morale mojego zawodnika. To nie wygląda zbyt kolorowo, bo <laughs> jest takie wyblakłe, bym, bym powiedział, taki zielony wyblakły i taki, taki zielono-brązowy, taki, taki, no nie wiem jaki, jaki to jest kolor, możecie napisać w komentarzu, jaki to jest kolor i pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i dać łapkę w górę pod tym filmem. E, no i tak, tak to wygląda generalnie tutaj z zawodnika, z zawodnikiem. W kolejnym odcinku sobie możemy poprawić sobie zadowolenie, je, je, jeżdżąc do, nie wiem, do kina, do znajomych, do, na siłownię i generalnie w świat możemy przejść w kolejnym odcinku. Sprawdźmy, czy jesteśmy w kadrze na kolejny konkurs. Jesteśmy, mamy w Garmisch-Partenkirchen. Troszeczkę ciężka nazwa do wymówienia, ale udało się jako tako. Gapa w skrócie H S sto czterdzieści zero ósmy zero dziewiąty lutego, tutaj Puchar Świata ma Willingen, więc zróbmy sobie trening przed tymi właśnie zawodami. trzy, dwa, jeden aż się ułożyło, więc weźmiemy, słuchajcie, było na dwie gwiazdki, weźmy ten na trzy gwiazdki. Engelberg, Belka trzecia i musimy skoczyć znowu sto dwadzieścia metrów. E, chyba cięższy trening, czy łatwiejszy, zaraz się okaże, czy łatwiejszy, czy cięższy. I pasywnie coś lecę, nie wiem, czy to nie jest spowodowane tym, że ostatnio zaliczyłem upadek, ale sto dwadzieścia dwa i pół metra udało, udało mi się zaliczyć trening. Coś mnie w gardle drapie i mam nadzieję, że to nie jest jakiś żaden wirus taki sławny, co ostatnio się panoszy na świecie. No dobra, kurde, dalej. Okej, chyba za bardzo się emocjonuję tym wszystkim, mój głos no nie starczy mi na kolejne minuty tego filmu, a jeszcze przed nami właściwie jesteśmy w połowie odcinka, bo jeszcze mm, jeden trening i cztery konkursy w sumie, więc y, przejdźmy dalej, przejdźmy dalej, okej. Jeszcze raz i widzimy się na zawodach. Skaczemy oczywiście w Niemczech. Andrzej Stękała na razie na pierwszym miejscu, Tomasz Pilch na trzecim. Dobrze to wygląda, fatalne warunki generalnie, wiatr w plecy, troszeczkę w bok, ale bardziej tak, no w bok, w plecy, zależy jak kto woli. No, oj, pro, oj, problemy, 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 problemy miałem tam niestety duże, szóste miejsce. Okej, może pozycja jest okej i super konkurs Polaków w pierwszej serii, ale technicznie skok bardzo słaby. Zobaczmy, jak będzie to w drugiej serii wyglądać. Oby lepiej. Trzymam kciuki, wy też trzymajcie, zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję na kanale. No, oj, znowu problemy, znowu!
Technika mnie <laughs> zawodzi, nie wiem dlaczego, ale skończyłem na drugim miejscu, ja się oczywiście bardzo z tego cieszę, ale no, konkurs skończył się tak, jak wygląda pierwsza dwójka klasyfikacji generalnej, czyli Thomas Assen Markeng osiem zwycięstw. Ja czekam, czekam na te zwycięstwo. Po prostu, no już się nie mogę doczekać, jeszcze trzynaście konkursów, ale no już ciężko, już coraz ciężej będzie. Chociaż zależy, bo wiadomo, morale mogą być wyższe, jak na przykład skoczę sobie do kina, albo gdzieś na siłownię pójdę, albo gdzieś się spotkam ze znajomymi w, ze znajomymi w świecie. Eee, no ale generalnie teraz drugi konkurs, słabe wybicie i nie jest daleko, bardzo słabo. Morale mogą być większe, ale to nie oznacza, że będą da dłuższe, dalsze, lepsze skoki. Generalnie tak to może wyglądać, że wszystko się tu może zdarzyć. Thomas Assen Markeng też może... Oj, lepiej, lepiej lecę i dalej lecę. Super skok w drugim. Tak, to był ostatni skok w ogóle na tej skoczni i kończę w dziesiątce. Się przebijam, te drugie serie są naprawdę dobre dla mnie, ale gorsze dla... Nie wiem co oni, nie wiem co niektórzy robią w tych drugich seriach konkursowych, nie mam pojęcia, ale dobrze, ja szóste miejsce kończę. Thomas Assen Markeng oczywiście, bo jak kto inny wygrywa, dziewięć zwycięstw, jedenaście miejsc na podium, to jest niesamowite dla mnie. No i to jest już prawie pięćset punktów, punktów przewagi, to jest wyczyn podobny jak Klemensa Murańki w poprzednim sezonie. Generalnie jak macie jakieś pomysły co do kariery, macie jakieś propozycje, co dodać, co usunąć, to chętnie poczytam wasze komentarze. Piszcie w komentarze właśnie propozycje, ja chętnie poczytam i może się zastosuję, jak mi się spodoba pomysł. My, słuchajcie, sprawdźmy sobie powołania na kolejny, miejmy nadzieję, nasz weekend. No jesteśmy, jesteśmy w Park City H S sto trzydzieści cztery. Puchar Świata ma loty narciarskie bodajże pierwsze w tym sezonie, tak? Tak mi się coś wydaje. E, loty, loty, tak, pierwsze w tym sezonie, potem jest jeszcze Harrachov i Planica na końcu, więc fajnie to wygląda. E, trening, trening, zróbmy sobie trening jak zwykle. Wezmę ten pierwszy trening, bo lubię Lahti. Wydaje mi się, czy wziąłem dzisiaj tylko te pierwsze pozycje z treningów, bo teraz ta pierwsza pozycja, poprzedni trening też była pierwsza pozycja, a w pierwszym to w sumie nie pamiętam, ale teraz skupmy się na treningu Lahti sto dziesięć metrów, a ja skaczę punkt konstrukcyjny sto siedemnaście i pół, super. No dobra, czas na ostatnie zawody, lecimy z tematem. Thomas Assen Markeng, prawie pięćset punktów przewagi, siabadabada, Park City H S sto trzydzieści cztery, Nikita Dewiatkin zaczyna konkurs Pucharu Kontynentalnego, jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, no i czas, żeby wygrać konkurs, może, może tak, może nie. Trzymajcie kciuki. Nie wiem, czy nie spóźniłem wyjścia z progu, nie wiem, czy niedobrze leci, no. Trzecie miejsce, to jest dobre, dobra pozycja, bardzo dobra pozycja wyjściowa, wyjściowa przed drugą serią konkursową. Gdzie jest Thomas Assen Markeng? No aktualnie na pierwszym miejscu, żeby go wyprzedzić sto dwadzieścia dziewięć i pół. To jest naprawdę, naprawdę daleko trzeba skoczyć, aby go wyprzedzić. Wątpię w moje możliwości, znaczy, w sensie no nie wątpię w moje możliwości, wątpię, wątpię raczej... Jezus Maria, co się stało? Czemu ja kliknąłem? Aaaa.
Czy wy też macie w D S J <laughs> tak czasami, że klikacie w powietrzu? sto dwadzieścia metrów, no szóste miejsce, siódme, no ale pewnie byłbym gdzieś na podium w okolicach, gdybym nie kliknął. Kurde, taki misklik się, kurde, to nazywa. I kurde, taki misklik, misklik wysko-, wystąpił przed chwilą u mnie tutaj na odcinku. Na myszce się kliknęło i kurde, no szóste, siódme, szóste albo siódme miejsce, nieważne. Czas na drugi konkurs Pucharu Kontynentalnego w Park City. Park, Park City gotowe. No i Jakub Wojtala, sześćdziesiąty czwarty numer startowy, przedostatni numer startowy, na górze tylko pozostał Toma Thomas Asen Markeng. No, całkiem przyzwoicie, całkiem przyzwoicie, trzecie miejsce. No oczywiście Thomas Asen Markeng na miejscu pierwszym, bo jakby było inaczej, siedem punktów, no siedem, pięć, sześć i dwie dziesiąte ma nade mną przewagi, więc raczej ciężko go będzie pokonać. sto dwadzieścia metrów, aby zająć co najmniej czwarte miejsce w konkursie. Oby było. Może teraz zmienię kamerę, co wy na to? Oj, słabe wybicie, niestety może, może le-, lepiej nie, <laughs> żebym nie zmieniał tej kamery. O, zepsułem skok, spadłem na szóste miejsce. Thomas Asen Markeng oczywiście wygrywa, Norweg jest no niesamowity w tym sezonie, ale mamy Polaka na podium, Aleksander Zniszczoł, no i jeszcze Andrzej Stękała na piątym, ja na szóstym miejscu, jeszcze Polak jakiś w drugiej serii, niestety Polaka w drugiej serii już nie ma. No i to jest niesamowite, dziesięć zwycięstw, naprawdę wow, połowa konkursów to są zwycięstwa Thomasa Asena Markenga, Norweg ni zniszczył i dalej niszczy system generalnie. Ja dziękuję, ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, pamiętajcie o, o zostawieniu łapki w górę, tysiąc osiemset łapek w górę i wjeżdża kolejny odcinek, subskrybujcie kanał, bo dużo, dużo z Was tego nie robi, to jest dla mnie ogromna motywacja. Możecie wbijać na Instagrama, na Facebooka, na Snapa, na Twittera, na Discorda nawet możecie wbijać, ja często tego nie mówię, żebyście na Discorda wbijali, bo Discord chy-, chyba mój umarł, ale możecie wbić i go ożywić, także wszystkie linki w opisie. Dziękuję, do zobaczenia, cześć!